Każdy, kto w sobotę przyszedł do galerii Cuprum Arena, mógł poczuć smak prawdziwego męskiego sportu. W Lubinie bowiem spotkali się siłacze z Polski i Węgier. Zawody strongmanów to prawdziwe widowisko. Dużo emocji, potu i rywalizacji. Lubińskie spotkanie to zapowiedź zawodów, które w niedzielę rozegrają się w Legnicy. W Cuprum Arena pokazano jedną konkurencję zwaną uchwytem Herkulesa, w której zadaniem zawodników było jak najdłuższe utrzymanie podniesionego samochodu. Tę rywalizację wygrali Polacy w składzie Ireneusz Kuraś, Sławomir Toczek, Grzegorz Peksa i znany wszystkim Tyberiusz Kowalczyk.
Naprawdę mi się wydaje, że ludzie też się fajnie bawią. Jak wiadomo, no strongmani to takie jedno wielkie show. I dzieci, i babcie, i wszyscy się bawią, więc widać, że jest fajna imprezka.
No właśnie dziewczyny dzisiaj dają radę, prawda? A w takim prawdziwym sporcie...
No oczywiście, Aneta Florczyk, czterokrotna mistrzyni świata, jest najsilniejszą kobietą i powiem tak szczerze, niektórych strongmanów też potrafi ograć. Jest, jest naprawdę silną kobietą, a ma kształty kobiece.
Pokazy siłaczy najbardziej podobały się dzieciom, które z szeroko otwartymi oczami obserwowały zmagania zawodników, by później samemu spróbować sił w takich konkurencjach jak toczenie opon czy waga płaczu. Co ciekawe, dziewczynki pokonywały chłopców w imponującym stylu. Monika Kaczmarska, Radio Elka.